Siemaneczko widzowie, z tej strony Maciey. Dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z kariery Leeds, albo nie witam. Chyba wywaliło mi FIFA. Nie. Normalnie powinna mi działać FIFA. Więc nie wiem, co się dzieje, nie wiem dlaczego jeszcze nie widać zaraz. O, no i teraz już działa, super. No i proszę państwa, dzisiaj zagramy sobie z Sheffield United. Ja, proszę państwa, wierzę, że po tym starciu będziemy w stanie zdobyć sobie pierwsze miejsce w lidze. No i również Lira mógłby dzisiaj wrócić już, z tego co mi się wydaje. No po tym starciu miejmy właśnie nadzieję, że będzie pierwsze miejsce w lidze. Ja na to liczę. Aktualnie mamy drugie, tyle samo punktów co West Brom, który chyba musiał przegrać swój mecz, skoro nie awansowali ponad moje miejsce. Zobaczmy. Tak, West Brom przegrał swoje starcie. Z kim? West Brom przegrał z Millwall. Okej, no to teraz musimy po prostu pokonać tutaj Burnley i West Brom. Wtedy będziemy na miejscu wyższym. No i chyba nie mają też jakichś mega ciężkich rywali, więc no to jest troszkę trudne zadanie, no ale co z tego, tak? Poradzimy sobie. My jesteśmy od zadań specjalnych, proszę państwa, w tej lidze. To my tutaj powinniśmy dominować. O, Grujew i Tanaka się rozwinęli. Okej, super. W takim razie Lira powoli może wracać już na ławkę rezerwowych. Zamiast Rofuela. Dobrze, niech tak zostanie. Lira, który wraca po dwumiesięcznej kontuzji do naszego zespołu. No i lecimy, proszę państwa, z Sheffield w Championship. I jeszcze chwila, proszę państwa, no i czeka nas mega mocne starcie z Brightonem w Carabao Cup. Miejmy nadzieję, że uda nam się je wygrać. No jeżeli przejdziemy Brighton, to naprawdę nie wiem, co nas będzie mogło pokonać. Naprawdę jesteśmy w tym momencie w świetnej formie. Przegraliśmy chyba tylko z West Bromem, bo ile się nie mylę. Nie przypominam sobie żadnej innej porażki. No i ruszamy, proszę państwa, ruszamy w tym starciu. No miejmy nadzieję, że to po prostu wygramy na spokojnie. Bez żadnego problemu. Czy to do niego dojdzie? Niestety nie doszło. Ciach, no i do Solomona teraz piłeczka. Solomon. Solomon. Bardzo tutaj było blisko bramki. No ale nie udało się. Będzie rzut rożny. Wrzutka w środek. Ampadu teraz. Ampadu do Daniela Jamesa. Daniel James skoszony teraz, ale wesoło z faulem, dobrze. Czyli będzie jednak Rzut wolny, ale chyba znowu troszeczkę za słaby, co? Nie. To weszło! Mamy, proszę państwa, bramkę z rzutu wolnego na 1-0. Kto by się spodziewał, proszę państwa, takiego czegoś, no. Ja to raczej z rzutów wolnych nie trafiam, no ale to weszło bardzo ładnie, to zmyliło bramkarza, no to poradziło sobie na spokojnie tutaj z defensywą rywala. No i Memphis Depay, proszę państwa, 16 bramka w sezonie. Naprawdę jest świetny. A to, proszę państwa, jest dopiero 10. kolejka, zdaje się. Więc jeżeli miałby tak grać do końca, no to miałby co najmniej, proszę państwa, 60 bramek. Co najmniej może nawet 70. Nie będę teraz tego na szybko liczył, bo teraz się chcę skupić na starciu, żeby wygrać kolejny mecz i mieć to pierwsze miejsce, no ale coś koło tego by miał na koniec sezonu. Daniel James próbował, no ale nieskutecznie. No i teraz, proszę państwa, Raksaki, O'Hare.
I tym udanym wejściem skasował
No i teraz Solomon, Tanaka, Daniel James, Memphis Depay, Memphis Depay! Jezu, myślałem, że to wejdzie. Naprawdę, on jest chyba największym postrachem tej ligi w tym sezonie. Znaczy, nikt by się nie spodziewał, że tak dobrze będzie sobie radził tym Memphis Depay.
Tracą teraz piłkę na rzecz rywali.
I raczej liczyłem na to, że tutaj będzie strzelał troszeczkę bramek, no ale że nie będzie to jakimś mega wariatem w tej lidze. No on tutaj strzela tyle bramek, co on strzela w 10 meczów strzela tyle bramek, co reszta piłkarzy w 20 czy 30 meczów, no.
Że próbują. Nie kapitulują i usiłują.
Państwa, Tanaka do Solomona. Solomon już tutaj rusza. Solomon tutaj ładnie skrzydełkiem. Podanie do środka. Teraz Depay. Depay do Solomona. Solomon. Solomon. Solomon podaje do Depaya, no i niestety nic z tego. Solomon sobie mógł sam strzelać. No ale no nic z tego, już za późno teraz na takie rozważania, no i nie trafia. Myślałem, że to wejdzie do bramki jeszcze. Daniel James troszeczkę nieskuteczny, jeżeli chodzi o strzały. Zdecydowanie lepiej mu przychodzi wrzucanie piłek niż strzelanie. Teraz do Bogla, proszę państwa, rozegrał tą piłkę, no i teraz Memphis Depay sobie bardzo ładne podanie, no ale nic z tego. Czy może jeszcze jednak nie? A jednak będzie kolejny rzut wolny.
Się prosi, żeby go wykorzystać.
No i Depay będzie strzelał. No i niestety prosto w obrońców. No i oj, oj. Ale teraz brutalnie wykoszony. Czy tutaj będzie kartka z tego? No niestety, na szczęście nie będzie kartki. No i ładnie teraz znowu przejęta piłka, ale znowu prosto w rywala podaje, co znaczy, że piłka dalej jest u piłkarzy Sheffield.
Trzymali się przy piłce, więc sędzia stosuje gwizdek. Tyle, że w końcu rozbrzmiewa gwizdek.
No i będzie rzut wolny. Cannon go będzie wykonywał. Oj, ależ teraz była blisko bramki. Ale Malagon na szczęście nie musiał tutaj specjalnie walczyć tę piłkę. Zwyczajnie ona nie trafia w bramkę. Daniel James teraz już rusza tutaj prawym skrzydłem. James do Depaya, no ale niestety niezbyt dobre było to podanie. James również mógł troszeczkę wybiec sobie do środka, na spokojnie rozegrać, a nie tak na szybko. No to nic nie dało.
Mnie podoba się dziś gra gospodarzy.
No i proszę Państwa, Brereton Diaz. Cannon. Oj! No i teraz broni Malagon. Raksaki.
Zagrywają teraz krótko, bez dośrodkowania. Odbiera teraz piłkę blisko bramki rywala. Opłaca się czasem ciężej popracować.
Depay. No i chciał ładnie, ale nie wyszło. Przejmuje to, przycina to podanie rywal. I teraz Depay już z piłką, ale standardowo podaje na skrzydło do Daniela Jamesa. Daniel James rusza skrzydłem, okiwał. No i proszę Państwa, piłka. No, miała być do Depaya, no ale nie udało się jednak jeszcze piłka u Depaya pod nogami Depay! 2-0, ale zapakował teraz piękny, mocny, silny strzał, proszę Państwa. No i mamy 2-0. Pięknie.
Koła holenderskiego pressingu w najlepszym.
No i już od razu przejmują piłkę i jeszcze raz Depay będzie próbował w tej połowie strzelić bramkę. Proszę Państwa, Depay po długim, no ale broń do bramka, czy to jeszcze będzie piłka Leeds. Jest dalej piłka Leeds, proszę Państwa, no nie, jednak nie. Odebrano teraz została tutaj piłka przez rywala. No i lećmy od razu do drugiej połowy, nie róbmy zmianek na razie, bo ten skład działa naprawdę świetnie. Miejmy nadzieję, że Depay narobi jeszcze więcej tych bramek. W tym momencie ma już ich chyba 17. Tak jak mówiłem, to dopiero 10. kolejka. No on strzela, proszę Państwa, 1,7 bramki na mecz, no. Naprawdę świetnie to robi. Solomon, Solomon. Solomon. Solomon do Depaya i Depay, ależ teraz dobrze, że ten obrońca nam wstał, no bo byłaby już bramka na 3-0.
Dobrze zażegnał Bezpieczeństwo tym wybiciem.
No i, ale teraz próba tutaj. Ależ tam szarpią się ci piłkarze o tę piłkę. Teraz już spokojnie i na spokojnie tutaj rozgrywa Sheffield United.
Teraz sporo miejsca na skrzydle, chce to wykorzystać.
No i ładnie, ale wybije ta piłka teraz na out dla Sheffield.
Dobra decyzja, udane przejście. Wybicie!
No i teraz Chavez do Depaya. Depay na Daniela Jamesa. Daniel James chciał odegrać, no ale to nie wyszło niestety. No i teraz strata piłki. No jednak nie. No jednak tak, proszę państwa. To jest naprawdę bardzo duża karuzela rozegrań i emocji.
Jak się coraz bliżej bramki. Spójrzmy,
Oj, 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 ale teraz blisko. Rzut rożny, proszę państwa. Brereton Diaz dzisiaj tylko dwa strzały. W przeciwieństwie do Depaya, Depay ma ich aż 7. No naprawdę bardzo duża różnica.
Interwencja to musi dodawać pewności siebie.
No i teraz faulowany był tutaj nasz zawodnik
Żółta kartka za to zagranie.
Gilchrist. Żółta kartka. Ciach. No i teraz Daniel James. Rusza już tutaj bardzo szybko tym prawym skrzydłem, ale chciał odegrać, tutaj nie wyszło. Co nie zmienia faktu, że i tak dalej piłkarze Leeds mają tą piłkę, no i nie, już nie mają, bo złe rozegranie, no. Tutaj Padwie nie słucha, tak jakby mógł.
Daje sobie w kaszę dmuchać.
Nie daje sobie w kaszę dmuchać, proszę państwa, teraz tutaj Erik.
Grał teraz.
No ale tutaj nasi obrońcy też raczej sobie nie dadzą kaszę dmuchać, no i tutaj na spokojnie odebrana piłka, już teraz Salomon do Depaya. Nie, do Chaveza, przepraszam. Depaya poszła ta piłka, no i niestety nie doszła do niego. No i teraz Chavez próbuje odebrać piłkę, ale Cannon strzela po ziemi. To był chyba rykoszet lekki, dlatego on tak po ziemi strzelił.
Musi to wykorzystać.
No i oj, ale teraz ładnie bramkarz to wykorzystuje.
Oho, teraz już nie do kontry.
Depay. Depay, Depay, no niestety nie dał rady okiwać. Szkoda.
Mamy gola w innym meczu. Halo Studio.
Państwa Erik. Erik prawym skrzydłem, no ale tym razem dosyć nieskutecznie. No i Daniel James już rozgrywa, proszę państwa, do Depaya. Proszę państwa, Memphis Depay, Memphis Depay. Ależ teraz tam, proszę państwa, walczy o przetrwanie w tym polu karnym i teraz Chavez. Niestety piłka odbija się od obrońcy i leci na rzut rożny, a teraz Chavez wrzuca piłkę, proszę państwa, i Grujew. Nic z tego, Firpo.
Teraz dobrze
Firpo, James, Solomon. Gdzie jest, proszę państwa, Memphis Depay? No i dokąd, bo to podanie teraz, proszę państwa, niebezpieczna sytuacja.
Próbował go wykosić, ale się nie udało. No i teraz rusza, proszę państwa, piłkarz Rak-Sakyi.
Czy to będzie właśnie
Rak-Sakyi, proszę państwa, już rusza teraz w pole karne. Z Leeds trafiają piłkarze Sheffield, no ale broni to Malago na spokojnie.
szczęścia i bramka?
Proszę państwa, teraz Brereton Diaz.
Obrona.
Podchodzi tutaj na blisko nasz zawodnik, ale niepotrzebnie, bo to było tylko narażenie się na stracenie w tym momencie bramki.
Wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja.
No i proszę państwa, Firpo.
Junior Firpo.
Ciach, Chavez. Już rusza, proszę państwa, Solomon, ale Solomon chciał zagrać do Chaveza, no bo widać, że jest już trochę zmęczony i nie daje tak sobie rady, jak dawał sobie radę na początku. Firpo teraz niestety został wyminięty przez Rakaseki.
Koledzy sygnalizują swe pozycje.
Państwa, Firpo go goni, no ale Firpo już bardzo tutaj wymęczony jest po całym tym meczu. No i tak, proszę państwa, bez strzału tutaj teraz na bramkę Leeds. No i rusza, proszę państwa, drużyna Leeds jeszcze na bramkę Sheffield. No i niestety tracą teraz średnio piłkę. No i czy to jeszcze będzie kontratak? No nie. Proszę państwa, koniec tego meczu. Leeds wygrywa 2-0. Teraz zobaczmy, czy awansujemy na pierwsze miejsce. Nie widziałem jak na razie tutaj żadnego meczu tych zespołów, które nas strasznie interesują, tak? Pierwsze miejsce, proszę państwa, pierwsze miejsce. Burnley remisuje, a my i West Brom wygrywamy, no ale to my mamy zdecydowanie lepszą tutaj, lepszy bilans bramkowy, więc to my mamy w tym momencie pierwsze miejsce. W następnym starcie zagramy z Watfordem, który ma w tym momencie 18. No a to by było na tyle z tego filmu, widzowie. Ja się z wami żegnam, stawcie suba, łapkę w górę, komentarz do zasięgu. Oglądajcie poprzednie filmy, mamy zresztą całą playlistę mamy z tej serii. Ja się z wami żegnam, siemano.